<laughs> Że się sam musiał kurwa szykować. Dzień dobry! Dobrze, zaczyna się. Dzień dobry, witamy serdecznie po długiej i bardzo długiej przerwie, jaką jest Kumajkowe Odpowiedzi, a uuu, tak, w końcu, po tak długim czasie nieobecności, były jakieś G T F O, były jakieś inne poboczne serie, a wiemy, że wy tam gdzieś tam te K O lubiliście, więc wracamy do was i, i co, no to lecimy od razu, nie ma co na, na co czekać, tylko lecimy, speedrun, spe, speedrun z pytań, dawaj.
<laughs> No to jedziemy. Pytanie numer jeden. I wracamy do pytań, które mieliśmy oczywiście yy, pod poprzednimi filmikami. Je dokończymy, ja, tak jak mówiliśmy. Pytanie numer jeden, Hiroto. Gdybyś miał okazję urodzić się jako, y, jeszcze raz i wybrać przy tym płeć, zostałbyś facetem, czy może zdecydowałbyś się na kobietę?
<laughs> Jezus, co? Nie, oj.
Ciężkie pytania filozoficzne.
Ciężkie pytania, no bo ja, ja, no ciężko byłoby. Każdy, nie wiem, mi się wydaje, że każdy miał coś takiego, że chce... Zastanawiał się, jak to jest być kimś innym, no. Czy to niekoniecznie ze względu na płeć, ale też ze względu trochę na po prostu inne oso- te e, osobowości, charaktery i tym podobne. E, jak już bym miał zostać, że tak powiem, kobietą, to chyba tylko z jednego względu, ale to się dowiecie na streamie, bo tutaj wam tego nie powiem teraz akurat. <laughs> Ale <laughs> no właśnie wiem, dlatego, dlatego dowiecie się.
Family friendly, family friendly. Zła platforma na takie rzeczy.
Na razie jestem raczej e, neutralnie do tego podchodzę, że no jestem facetem, to jestem facetem i elo, dzień dobry, a, a, a czy ja byłbym kobietą, czy ja bym się urodził na nowo, to takie wiecie, te z animowego isekai, a tak naprawdę po normalnego reinka- zreinkarnowany po prostu jako ktokolwiek inny.
<laughs>
E, równie dobrze mogę być lodówką i co? Nadal będę fajny?
Dobra, pytanie numer dwa. To, to dosyć szybkie.
No.
Eee, od Ladawiego. Czy jeśli podzielimy się sekretem, to jest on nadal sekretem?
<laughs> Z, z matematycznego punktu widzenia sekret pozostaje sekretem, jeśli będzie on sekretem tylko dla tych dwóch, więc jeżeli jesteś zaangażowany w ten sekret, no bo załóżmy, że nie wiem, jedna osoba z jednego krańca świata nagle rozmawia z drugą osobą z krańca świata i wiedzą o tym samym sekrecie i nagle, a to ty wiesz o tym sekrecie? No to już nie jest sekretem wtedy. Ale jeżeli to jest między dwoma osobami, które się widzą na lewo i prawo, to w sumie też nie jest sekretem.
A jeżeli wracają do sekretów, no to... Nie.
Sekretny sekret, który nie jest sekretem. Dobra, następne pytanie. Eee, hi, znowu Hiroto. Czy będzie seria ze Spore?
Co to za pytanie? <laughs> Ja myślałem, że to będzie jakieś, jakieś bardziej...
<laughs> No, czy będzie seria ze Spore?
E... Nie, bo nie kojarzę tej gry nawet. Sami odpowiedzcie na pytanie, czy wy byście w ogóle chcieli takie gry ala, nie wiem, jak to się nazywa, Sym no nie, to nie jest symulator tworzenia ani nic takiego, bo to, to są, tego są Age of Empiresy i Europa Universalis, a nie, to, to już w ogóle są strategie, A, ale bardziej, Jezu, nawet nie wiem, jak to się nazywa, taki, taka, taka seria gier, to nie jest symulator, to jest no coś jak Stardew Valley, te inne, to takie, takie te, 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 tego typu gry, gdzie masz po prostu od samego początku rozwinąć całą tą e, coś, w tym przypadku komórkę, bo może być to równie dobrze farmy rozwinąć albo rozwinąć cywilizację czy coś takiego, ale nie wiem, jakby to wyglądało, bo to jest taki bardziej casual play gaming.
Nie mam pojęcia.
Jakoś nigdy się w tym aż tak może nie, nie zafascynowałem, nigdy nie miałem takiej okazji, żeby grać, chyba że była, tylko nie pamiętam i teraz sobie nie przypominam, ale yy, znak zapytania tu stałem w takim razie, bo na razie, na razie wygląda to na nie, a, a może kiedyś się uda coś tam bardziej pomyśleć o takich grach. To na razie, na razie chyba jeszcze nie celuję w to.
W skrócie, y, bardzo możliwe, ale nie.
To brzmi, zabrzmiało thanks, but thanks, but no thanks.
<laughs>
Takie dzięki, ale nie dzięki.
Sorry, not sorry.
<laughs> Nie, no nie, no, nie, po prostu ja, ja, nie, ja nie wiem, czy ja w takich grach bym się odnalazł, zwłaszcza na streamach akurat, już poza streamem, już w ogóle swoją drogą.
A musiałbyś spróbować pewnie, no to jest kwestia.
No.
No, dobra. E, kontynuując. Kolejne pytanie, pytanie numer trzy.
Cztery. Było o Spore, było od Dawida i jeszcze było znowu od... od...
A tak, ja nie umiem już liczyć. <laughs> To już ten moment.
No to już jest ten moment.
Moje liczenie skończyło się na trzy.
Raz, dwa, trzy.
Trzy, potem jest trzy, trzy i trzy.
Eee... <laughs> Trzy. Trzy plus jeden, trzy plus dwa, trzy plus trzy, trzy plus trzy plus jeden. Trzy. To tak się szyko, szyko, tak się matematyka robi.
To pytanie trzy plus jeden.
<laughs>
E, Mugiwara Roronoa.
O!
E, czy zdarzyło mu się puścić bąka w miejscu publicznym w otoczeniu wielu ludzi?
Kurwa. Co to za pytanie?
Znaczy to jest pytanie z serii, czy, każ- czy ty też należysz do tego grona osób, ponieważ o, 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 spodziewam się, że osoba, która to zadała, Słowiany, patrzę na ciebie, to ty też to zrobiłeś <laughs> i inni, i przynajmniej jedna osoba tak zrobiła. E, I ja mogę się przyznać, że też na pewno coś takiego zrobiłem, ale nie na za- ale no, <laughs> ale nie na zasadzie, że wiecie, by nie było takie wielkie boom, Armagedon, dwadzieścia many.
W autobusie.
<laughs> Tylko wiecie, jak w Herosach jest tam jakiś nastrzałka, takie to tak, żeby <laughs> nie słychać było, ale wiecie dobrze, że, że w takich sytuacjach <laughs> że w takich sytuacjach, jak to było, yy... <laughs> cichy zabójca.
Pił!
Ale nie takie pio, żeby zaraz czekolada z tego wyszła, ale...
Poleciało po skarpecie.
Nie, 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 nie. Na szczęście nie. To był taki... To taki bąbelek po prostu, takie pyk.
Kur...
O. Piu. <laughs> Nie, nie wiem, czy ja bardziej się śmieję, czy on, sami ocenicie.
O ku... Uuu!
Jeżeli dla takich pytań i odpowiedzi filmów yy, czekaliście, to macie odpowiedź. <laughs>
Dobra, pytanie numer trzy plus dwa. <laughs> Ostatnie. Od Hiroto. Jaka jest najtrudniejsza gra, w jaką grałeś? Gothic.
Nie! Zależy chyba, że na... Nie, na, na, nie, tam nie było nic trudnego nawet na pięści. Eee. O kurde, teraz ja muszę przejrzeć wszystkie gry.
O.
Mm.
<laughs> Jaka gra grałeś? Gra w trzymaniu pierda w autobusie.
A, weź. Eee, czekaj, czy Crashe były trudne? Nie. Czy God of War'y były trudne? Nie. Mafia też nie była trudna, zobacz. Kurde. No nie no, za, no i dojdzie do Dark Soulsów po prostu. <laughs> Ostatecznie, bo Dark Soulsy dwa cholerstwo, dziadostwo.
Chociaż God of War nie był trudniejszy?
W którym miejscu? Jak widzieliście na streamie...
No nie wiem, jak tam miałeś dużo śmierci.
No? Co? A!
Wydaje mi się, że miałeś więcej śmierci niż w Dark Soulsach.
W... Co ty gadasz? Ja w Ragnaroku miałem... Dobra, dobra, Ragn... nie, no, w Ragnaroku miałem dwieście dziesięć śmierci. W podstawowym dwa osiemnaście nie wiem ile miałem śmierci, bo nie liczyłem wtedy śmierci, a szkoda, bo...
No.
Ale raczej na N G plus, na najwyższym to raczej nie było, też było około dwustu iluś. Ale na Dark Soulsach dwa też wywaliłem się około dwieście pięćdziesiąt razy, no. Tam jest save i tam jest y, ten...
Nagrobek z liczbą zgonów. No to raczej sądzę, że gdzieś coś takiego by było. Ale e, albo Soulsy dwa.
<gasps> Wiem, którą.
Co? O, to dobrze, bo ja nie pamiętam.
Co, jak ta gra się nazywa? Jump King?
Nawet nie, nie skończyłem tego w ogóle.
<laughs> Widzisz?
<laughs>
Najtrudniejsza gra!
To jest taka nacierpliwość, że, że ja już mam dosyć, jak ja po, czwarty, po czwartym poziomie tych, tych, tych spadłem sobie na, z powrotem na drugi poziom, mówię, nie pierdzielę, nie mam cierpliwości do tego. Mogłem przechodzić <laughs> Dooma Eternala na bez śmierci. O, to też nie, jeszcze skończyłem kompanię podstawową i prawie wszystko, ale jest jeszcze jedna mapka, którą muszę przejść, ale, ale i, i to jest moja plama na honorze. dwa tysiące szesnaście Doom też nie mogę skończyć, bo to jest jeszcze go, trudniejsze niż Eternal, bo tam nie mam skoków i innych takich daszy i tym podobne. Ja się czuję, jakbym grał po prostu z taką spowolnioną wersję, jakby mnie ktoś po prostu uśpił tabletkami czy coś takiego. Nie mówię, że to jest za gra, bo tam się i tak miazga robi i tym podobne, ale no ale no jednak gdzieś potrzebuję bardziej siekanki, siekanko i inne takie.
Siekanko.
Siekanko, tak, wszyscy zdający pozdrawiam serdecznie za każdym razem, jak jest odpalony alert, Kumajk Bass jest siekanko. No to tak, no to będzie chyba te Dark Soulsy dwa. W takim razie ewentualnie Jump King, jeżeli już chcecie tak się upierać przy tym, że to jest bardzo trudna gra, do której nie mam cierpliwości, może kiedyś do niej wrócę.
No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Już?
E, Dziękujemy za słuchanie, oglądanie i waszą e, uwagę. Zostawcie jakieś tam e, nowe pytania w komentarzach, jeśli chcecie. Możecie pisać na Discordzie, możecie pi- pisać do mnie bezpośrednio, możecie pisać do Kumajki bezpośrednio. Spamujcie mu, czemu nie? Niech ma więcej spamu.
Piszcie mi pra, priv, tak. Ja, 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 coś tam ja coś tam rozmawiam z wami co jakiś czas, nie? To, to, ten, albo na Discordzie piszcie akurat, bo tam zazwyczaj najczęściej jestem.
<laughs> Coś tam.
Dobrze.
No, no to do zobaczenia do następnego i dobranoc, do widzenia.
Cześć.